Po tym ciemnym boru kukułeczka kuka, Z ranka do wieczora gniazdka sobie szuka. Kuku, kuku, gniazdka sobie szuka. A ty, kukułeczko, co na drzewach siadasz, jakie ty nowiny w lesie rozpowiadasz? Kuku, kuku, w lesie rozpowiadasz. Leciałam ja w maju z ciepłego wyraju, zagubiłam w drodze ścieżynkę do gaju. Kuku, kuku, ścieżynkę do gaju. Zgubiłam ścieżkę do gniazdeczka mego, teraz latam, teraz kukam, ot, już wiesz dlaczego. Kuku, kuku, ot, już wiesz dlaczego.